Czy to będzie dobry książkowy dzień? No jasne, że będzie dobry, bo jest z nami najnowszy Kazik, który no niestety się zgubił. Ale dlatego, że Kazik się zgubił, my mamy szansę porozmawiać z naszymi dziećmi, co zrobić w takiej sytuacji, przeżyć te emocje książkowo, więc bezpiecznie i super, że mamologia Aleksandra Bełta-Iwcz napisała kolejną część, Media Rodzina wydało, a ciocia Ania, czyli Aktywne Czytanie, patronuje. I już Wam opowiadam, co jest w środku. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam, gdzie powiem Wam, że o tym zgubieniu się było, już było nawet kilka lat temu, o noszeniu opaski z numerem telefonu na nadgarstku, wszystko to było, ale nigdy, przenigdy nie będzie zbyt wielu rozmów na ten temat, zwłaszcza że dzieci, nawet jeżeli z nimi porozmawiamy, jeśli znajdą się w takiej sytuacji trudnej emocjonalnie, no muszą mieć to wpisane wręcz, tak wiecie, jakby się obudziło je w nocy, muszą to mieć wpisane, wryte w pamięć, muszą po prostu wiedzieć, jak się zachować, żeby w ogóle mieć szansę sobie poradzić z tym wszystkim, bo to jest trudna sytuacja. I Kazikowi to się przytrafiło podczas wakacji nad morzem. Cudowny dzień, było bardzo fajnie na plaży, było, słuchajcie, zakopywanie taty, więc to jest zawsze frajda. I potem wszyscy zgłodnieli, Kazik sobie wymyślił swoją ulubioną potrawę, więc deptakiem maszerują tup, tup, tup do tego miejsca, gdzie mieli sobie właśnie zjeść. I mama wyjaśniła Kazikowi, że w takich miejscach najlepiej trzymać za rękę dorosłego i Kazik generalnie się z tym zgadza. Ale ręka mu się spociła, więc ustalił z rodzicami, że okej, dobra, nie trzymasz nas za rękę, ale jesteś blisko i nie oddalasz się od nas. Oczywiście, że takie umowy z dziećmi to są tylko umowy. W tym sensie, że oczywiście rozmawiamy i dziecko powinno znać reguły, ale to jest tylko dziecko. I jak się mały człowiek zagapi na te wszystkie stragany na deptaku, tu akurat cudowny magnesik w niebieskim ulubionym kolorze Kazika, no to można stracić z oczu rodziców. I właśnie tak się stało. I zobaczcie, to jest też fajnie narysowane, zgubiłem się. Nagle ten kolorowy tłum, który jeszcze przed chwilą był taki fajny, taki o super, tak to było pięknie. Nagle dziecko w takim właśnie, no nie chcę powiedzieć amoku, ale lekkiej panice, w strachu na pewno, czuje się tak. Ten tłum jest po prostu taki bez twarzy, taki trochę zamglony. Podoba mi się ta ilustracja, mocno oddaje to, co no warto, żeby dziecko wiedziało. I teraz Kazik sobie przypomniał rozmowę z mamą, co zrobić w takiej sytuacji. Po pierwsze, stój w miejscu, A po drugie, możesz spróbować się uspokoić. I Kazik tutaj ma taki sposób, którego się nauczył od mamy, związany oczywiście z oddechem. I dzięki temu uspokaja się, no i rodzice dosłownie po kilku minutach się pojawiają, także nie było to długo. Oni raz, dwa się zorientowali, co się dzieje i Kazik teraz już w ramionach taty zaczyna płakać. To też jest istotne, bo on wróci do tego wieczorem w rozmowie z mamą. Dlaczego to tak było, mamo, że ja płakałem dopiero wtedy, jak już w zasadzie nie musiałem, bo byliście przy mnie, już byłem w ramionach taty. I mama mu wyjaśnia, że tak to właśnie nasz organizm i nasz mózg działa, kiedy już jesteś bezpieczny, kiedy on już nie jest w stanie alarmu i może sobie pozwolić na wyrzucenie z siebie tych emocji, to wtedy właśnie płaczemy i to jest okej, a nawet bardzo okej, więc super wszystko się tutaj kończy. Potem już ten dzień jest taki normalny, zwykły, sobie wędrują, ale też mamy tutaj przypomnienie, co jeszcze można zrobić, jak się mały człowiek zgubi, czyli na przykład zagadnąć osobę w mundurze albo poprosić o pomoc panią, która sprzedaje w jakimś sklepie, no i jest ta bransoletka, o której wcześniej wspomniałam. I na końcu jeszcze bardzo Wam polecam, przeczytajcie, bo to są też takie informacje dla rodziców, też muszą być przygotowani na taką sytuację. Oczywiście, że nikomu jej nie życzymy, ale jeśli już się zdarzy, to powinniśmy działać według pewnego schematu, który zna cała nasza rodzina. Nie tylko wymagać tej znajomości od dziecka, ale również my musimy się zachowywać tak, żeby było bezpiecznie. Nie chcę powiedzieć spokojnie, bo to nigdy spokój nie jest, ale jeżeli znamy te kroki, to będziemy wiedzieli, co robić. Bardzo potrzebny temat, zwłaszcza przed wakacjami, ale myślę, że nie tylko. To co? Czytamy?